Hello, hello. My name is... Jak ja się nazywałem? Hello, my name is Darek. Zatankować dzisiaj pani paliwo mogę, nie? No już, przepraszam, tankuję, Boże Święty. Nie, halo, co jest? Dobrze, rozumiem, tankowany. Kurde. Dobra, to zatankuję normalnie. Dobra, yeah. Nara. Do widzenia, pani. Ni? Gdzie pani idzie? Pani tu stała przed chwilą. Pani jest jakaś powalona. Ja, dobra, nieważne. O Boże, posprzątać teraz. Sprzątaj to wszystko, jak on to szybko sprząta. Weź, dzień dobry, dzień dobry, niech pan nie zwraca uwagi, niech pan nie zwraca uwagi. <laughs> Idealne trafienie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Darek. Ja dzisiaj zatankuję pana paliwo. A fajnie pan wygląda. O, widzę, że tu New Balance, w sensie chyba V-Balance. Albo nie New Balance, okej, dobra, nieważne. Wrzuć wszystkie śmieci, meble. Chwila, bo ja tu tankuję chłopowi paliwo, proszę bardzo.
Job there.
Gdzie, no ja wiem, że świetna robota, bo to jest moja stacja i ja wiem, jak to się robi. Miłej jazdy. Do widzenia. Okej, to na niego nie zadziałało. <laughs> O, klient! Klient! Oj, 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 dzień dobry, panie Młody? Czy ty żeś przypadkiem nie podjumał radiowozu? Okej, dobra, zatankujmy mu. Nie wiem, co ten młody robi tutaj na stacji z radiowozem.
I was worried we'd be stranded.
W ogóle jak on gada? Co jest? Młody, jak ty gadasz? Gratisie chce pan deskę? Proszę. A, ta deska przelatuje przez ciebie, tak? Korek se pan zamknij! Materac? <laughs> Ło! Co tu się stało? Weź mi wywal ten materac. Czemu ten materac... Dziękuję. Co to ma być? Denis od czasu do czasu zawita na stacji, by namalować wulgarne grafiki na ścianach. Powstrzymaj go, rzucając w niego różnymi... <gasps> O! Chodź tu! Ciulu! A masz! Wynocha! Kurde, mi tu będziesz malował. Kuwałek malarski. To jest wreszcie, kurde, symulator stacji, czy symulator malowania, kurde, tych. Hello, hello. Hello, witam serdecznie, witam, witam. Witam, co tu się panu stało? Zatankować panu? Oczywiście, że panu zatankować.
Whoa, super.
Wow, super! Nie ma problemu. Super, ja wiem, że super. Niech pan sobie korek zamknie. A, jednak nie, jednak ma pan zamknięty, do widzenia. Ach, ten amerykański akcent. Halo, halo. O, maluch! Pan z Polska, tak? Pan z Polska, tak?
Nie widzę, że z Polska. O, pewnie ukradł. Dobra, tankujemy malucha.
Stranded.
Otrzymałeś napiwek. Oj, oj, oj. Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję, kłaniam się, kłaniam. Kłaniam się panu, kłaniam. Proszę. Proszę pana, ręka panu. Proszę pana. Proszę pana. Okej. To było ciekawe. Niech pan uważa! Kurde ty. Już panią tankuję, już lecę. Lecę, niech pani zaczeka. Ładnego ma pani. Ładnego ma pani malucha. O, ho, ho. Dzień dobry. Zielony maluch. Ale ładny, aż z chęcią mogę zatankować. O, napiwek jeszcze. Aha. Dziękuję, życzę miłego dnia. O, dzień dobry, panie. Policjancie? To jest pani? O, dzień dobry. Pani paliwko, tak? Dobrze, już tankujemy. Co tam, pan beczkę kupił? Wiem, nie powinienem gadać podczas skanowania, ale. Super! Nie ma problemu, super! Dzień dobry, miłej pani. Witam serdecznie. Pani płyn do mycia samochodu? I kolejny. Pani to chce hurtowo sprzedawać, czy co? O, i piwo oczywiście musi być. Jesteś świetny, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję, ja wiem, co robię. Dobra, mamy klienta. Pan policjantka? Pani policjantka? To ładnie. Czego tam pani chce? Dzień dobry. O, to pani była, tylko się pani przebrała szybko i tu przyszła kupić. Rozumiem, rozumiem. Takiej ładnej pani chętnie, chętnie sprzedamy. A nawet powiedziałbym, że za darmo. Proszę bardzo.
How much do I owe you?
Jedno ma pani gratis. Ode mnie na koszt firmy, do widzenia. Jeszcze coś, ktoś. O kurde, pan biznesmen idzie jakiś. Jakaś szycha. Dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, samolot. To pana? Nie widać, bo ma pan malucha. O, co to było?
Worried I would go over budget.
Jedno wystrzeliło. Będzie miała pani to gratis.